Most, który mi wskazał kolega Janek. No Janek, proszę, daj tu jakiś komentarz.
Odległość między tamtym mostem dobrym, naprawionym, a tutaj mostem starym, który jest w ruinie, jest około 2 kilometrów i na rowerku pokonałem to przy niecałe 10 minut. I teraz tu kolega kameruje ten most stary. I tu znajdujemy się.
Ja tylko dodam od siebie, że pozazdrościć kondycji, ale Janek od wielu, wielu lat jest czynnym cyklistą i stąd tyle tej kondycji. A poza tą kondycją to jeszcze duża wiedza na temat zabytków tutaj w tych okolicach i chęć przyjeżdżania tu, pokazywania takim laikom jak ja, którzy nie wiedzą nic na ten temat. Cieszę się bardzo, że właśnie pokazałeś mi, Janek, kolejny zabytek.
Teraz może przejdziemy
Przejdziemy się, tak?
na most, a później pójdziemy pod most.
Oczywiście, dobra, to idziemy. Od czasu do czasu będę też...
Barierki, tu kiedyś były barierki dawniej, ale te barierki ktoś po prostu na złom zabrał i tylko zostały miejsca i powykuwane.
No tak, tak.
To Przejść można tędy przejechać też, ale na swoją odpowiedzialność. Dzisiaj duży wiatr to jest strach, no ale trzeba środkiem się poruszać, a nie chodzić
Zgadza się.
po murku, żeby...
Oczywiście. Postaramy się pokazać też widok później od spodu, od podstawy tego mostu do góry, ale też pokażemy widok z tego mostu. Postaram się wychylić w miarę bezpiecznie, żeby pokazać, jak to wygląda pod mostem. No kolejny odcinek naszego filmu i tutaj jest Janek na tle tych pięknych gór. To są Góry Bardzkie. Piękne widoki, tak samo jak z tamtego mostu. No coś pięknego. Ja nie wiem, ale ja jestem bardzo czuły na takie widoki, Janek też.
Tak, piękne, piękne, piękne góry.
A tak to wygląda pod mostem. Ja zaraz się troszeczkę wychylę, ale jeszcze moment, jeszcze kawałeczek spaceru. Proszę. Dość długi ten most jest. Ile on może mieć? Ze 200 metrów ma. Jak nic. Tak pod mostem wygląda. Tam jest widać też jakaś wiata, gdzie można się zatrzymać, prawda?
Tak, tak, jest na pewno.
Tak, ścieżka w las.
Dla turystów oczywiście.
Tak. No super, super. Tak to wygląda z mostu jeszcze. Za bardzo nie chcę bohatera rżnąć, wychylać się, bo jest wiatr i w razie czego to można szybciutko, jak na skrzydełkach albo jak kamień, spaść tam w dół. Bardzo wysoko, bardzo wysoko. Ja nie wiem, ile tu jest metrów, ale przypuszczam, że 30 co najmniej. No jeśli ktoś by miał lęk wysokości, to byłyby problemy. To lepiej niech idzie środkiem mostu. Ja chętnie bym się przeszedł brzegiem, ale tak jak mówię, nie chcę być bohaterem i jest wiatr, w razie czego to mnie zdmuchnie i polecę jak kamulec.
Duży wiatr.
Zresztą pokażemy ten most później z dołu. A teraz prawa strona, idąc w tamtym, tak jak idziemy, prawa strona mostu. No,
Od tamtego mostu nie widać tego mostu tamtego.
w tamtym kierunku, ja przybliżam właśnie, tak jak pokazałeś, tak, bo ja nie za bardzo tu w tych kierunkach się orientuję. Tak. Maszerujemy dalej przez most. Chcemy dojść do końca, koniec się już zbliża.
A może nawet i przejdziemy pod mostem na drugą stronę, tam gdzie mamy rowery.
I żeby go pokazać od spodu, tak? Czyli tamtą trasą od spodu.
Tak szybko się przemieścimy.
Dobra.
No tak.
Dobra. No i koniec mostu. Droga w las. I co tutaj nam pisze?
Zakaz prowadzenia zajęć alpinistycznych. Wiadukt w dzierżawie Centrum Turystyki Niekonwencjonalnej. Numer telefonu podany.
To chyba te, chyba lecimy chyba
Przybliżę. Odnośnie tego mostu jest jeszcze pewna ciekawostka. Chodzi o to, że tu przez ten most kiedyś kursowały pociągi, tak?
wąskotorowe, co za Niemców jeszcze, no.
Tak, a czy po wojnie jeszcze też kursowały, czy już nie?
I kolejka, nie kolej, po wojnie już nie.
Aha, no to jeszcze...
Tutaj właśnie, tu jest zasypane, już usypisko się zrobiło, skała się obsunęła, ale tylko można rowerem przejechać i pieszo przejść, bo motorem nie da rady, także jeszcze jest szlak zielony tędy, z mostu na most.
Aha, rozumiem. Aha. No to jeszcze raz pokazujemy most od tej strony. Przybliżenie.
Teraz musimy już szybko zlecieć na dół i tam się jeszcze znowu
Pędzeni ciekawością schodzimy w dół bardzo, bardzo stromą ścieżką leśną, ponieważ chcemy pokazać ten most od dołu. Janek już jest dosyć daleko, muszę go dogonić. Zejście niezbyt bezpieczne, bo wszystko się obsuwa spod nóg. Taki szuter jest, są tu schody, już są zepsute. Trzeba bardzo uważać, pomimo tego, że jeśli nawet nie jest ślisko, bo posuwa się te kamienie, ten szuter, wszystko spod nóg się osuwa, można się wyłożyć. Zeszliśmy już do podstawy mostu. Tu mamy po prawej stronie taką wiatę. Akurat się nam dzisiaj bardzo przydała, bo zaczęło padać. Pogoda nam się zaczyna psuć. Pada deszcz taki rzęsisty, ale drobny. I most widziany tutaj spod tej wiaty. Bardzo podobny do tamtego, ale widać, że no bardzo zniszczony. Trudno byłoby pokazać dalsze fragmenty, bo musiałbym się znowu wspinać gdzieś na którąś ze skarp. A kolejna sprawa to taka, że most i jego okolice właściwie są porośnięte krzakami, drzewami. No to pokażę to, co możliwe. Oto korona tego mostu. Widać to zniszczone i to zniszczenie. Cegły już kruszeją.
odpadają ten cegłu.
Tak, on już ma swoje lata. Żadnej konserwacji nie było, więc nic dziwnego, że jest tak, jak jest. Myślę, że na tych ujęciach filmowych skończę film o tym moście, o tym drugim moście.
Pójdziemy teraz na ostatni.
Pójdziemy jeszcze idziemy jeszcze na jeden, tylko przeczekamy, aż przestanie padać, nie?
Na ostatni. Drewnianą żelazną, tak.
Dobra, to zaraz idziemy. Jeszcze jedno ujęcie mostu. Też bardzo wysoki, co pokazywałem z góry.
No i koniec filmu o tym moście. Do roweru, ja do skutera i w drodze powrotnej właśnie są kolejne fragmenty tego mostu, ale słabo widoczne, ponieważ tak jak wspominałem, jest tutaj mnóstwo drzew.
Kontynuujemy tędy
Kolejny fragment mostu. Wracając na miejsce, z którego wyruszyliśmy, mam okazję sfilmować ten oto fragment mostu, który stąd już jest lepiej widoczny, bo jest mniej drzew. Tam przy moście u góry stoi Janek. Czeka na mnie, ja idę trochę wolniej, bo robię zdjęcia i filmuję.
mostu i widać, jak odchodzi te filary, odchodzą te ściany ceglane od głównego mostu na całym moście. Wszystkie te filary są po prostu duże, robią się odstępy od calizny. Tutaj widać na drugim filarze, na trzecim filarze, a zaraz przy drugim filarze góra jest ankrowana metalowymi ankrami, żeby się to wszystko nie rozsypało, nie runęło na dół. No to potrzeba jak najszybciej remontować tego, bo to kiedyś się zawali.
No to dopóki my, prawda, to my właśnie jeszcze pokazujemy ten most w takim stanie, że się nie zawalił. Mamy nadzieję, że go wyremontują, nie? Że się nie rozsypie, bo to też wspaniały zabytek techniki budownictwa.
No, tu już jesteśmy prawie na górze. Tutaj wejdziemy, czytali, coś tutaj robili w tym moście.
Tak, Janek, to zejdź i powiesz coś na temat ten, który przed chwilą poruszyliśmy. Chodzi o to, co się tutaj znajduje w tych kamieniach.
Tutaj dużo, dużo tu występuje, dużo miki.
Pokaż to.
Pola tutaj na wiosnę tak się srebrzą pięknie. No, śniegu nie ma, a one z daleka wyglądają tak, jakby był śnieg. Tak na polach dużo miki występuje. W polach zawsze biorę sobie kamyczek z miejsca, w którym byłem, na pamiątkę.
Opisujesz?
O, tak, tu jest.
I karteczka później koło tego.
Tak, i później mam, gdzie byłem, dużo jeżdżę za granicę, po różnych państwach. Austria, Włochy, Słowacja.
Z rowerkiem oczywiście.
Tak, no i stwierdzam, dla pamiątki biorę sobie kamyczek.
Janek, myślę, że już powiedziałeś bardzo dużo na temat tego mostu. Został nam jeszcze jeden.
I teraz będziemy
Dziękuję za to, co było i proszę o jeszcze. Za chwilę będziemy na kolejnym, trzecim moście, tak?
drugi, trzeci. Tak.
No to się ruszamy.
Który się znajduje na końcu Srebrnej Góry.
Jedziemy.
W kierunku Nowej Wsi będziemy jechać.
Dobra, to jedziemy.